Dzień dobry kochani, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter, a to trzecie podejście do Waszego czytania na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z problemami technicznymi, ale mam nadzieję, że do trzech razy, do trzech razy sztuka i tym razem się powiedzie. I już ósemka, ósemka buław wyskakuje na dzień dobry. Jak przebiegnie dla Was ten miesiąc? Na co się przygotować? Czego wyglądać? Przed czym się schować? Zobaczmy. Dla zodiakalnych rybek na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ogólna energia miesiąca. Dziewiątka buław. Pozytywne aspekty tego miesiąca. Paź buław. Negatywne aspekty tego miesiąca. Ósemka mieczy. Jak podejść do jednych? Paź monet. Jak podejść do drugich? Diabeł. Dla rybek na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co w miłości i w związkach? Księżyc. W pracy i w finansach. Kapłan. I co przychodzi z otoczenia do Was? Uuu, król pucharów. Przebieg miesiąca. Trzy karty. Śmierć. Siódemka monet i siódemka buław. A pod spodem, a pod spodem głupiec.
Zaczynamy nowe, zaczynamy nowe. Zaczynamy nowe z podejściem takim, drogie rybki. Nie dam sobie odebrać już nic więcej. Może przegrałam bitwę, przegrałam, przegrałem bitwę, ale się wycofałem, wycofałam. Dokonałam przegrupowania wojsk i jestem gotowa do bitwy. I tym razem będzie ona dla mnie zwycięska. Asmonet, yeah! No. I jest możliwość w tej bitwie zwyciężyć, jak najbardziej. Tylko pytanie brzmi, jak wiele jesteś w stanie na tą, na tą walkę poświęcić? Czy nie zabraknie Ci sił? Bo będzie trudno. Ale stawka jest, stawka jest wysoka. Może warto o nią zawalczyć. Teraz tak, aspekty pozytywne tego miesiąca i jak do nich podejść. Obydwie mamy tutaj karty paziów, więc e, paź buław. Paź buław cieszy się życiem. Paź buław przynosi wiadomości, które, mm, które rozpalają, które, które porywają, które mm, wzbudzają emocje. Raczej pozytywne emocje. Tak? Mm. I to jest wiadomość o czymś, tak jakbyście wy w związku z tym, jakaś oferta, oferta zdobywania nowej wiedzy dla Was. Mhm. Oferta nowego kierunku, w którym wy możecie, w którym wy możecie się rozwijać, który da Wam to, czego do tej pory Wam brakowało. No jest ten król pucharów, którego mamy też i tu, który przychodzi z otoczenia. Wraz z tą wiadomością. Tak czy inaczej, tutaj trzeba dowiedzieć się więcej. Jeżeli, jeżeli to nie jest ta sama osoba, bo przypuszczam, że jest to osoba, to jest to mm, możliwość skierowania swoich działań w coś, co, co, co strasznie Ci się spodoba, w coś, co umiłujesz.
Nabędziesz tam nie tylko nowych informacji, ale także i poszerzysz swoje znajomości o, o osoby, którym, mm, które mają podobny, podobny pogląd, podobny sposób widzenia, podobne zainteresowania. Co to może zepsuć? Ano, może to zepsuć postawa prezentowana w ósemce mieczy. Czyli negatywny aspekt miesiąca, ósemka mieczy. Poczucie bycia ograniczonym, poczucie bycia w sytuacji bez wyjścia, poczucie takie, że nie mogę robić tego, co, czego pragnę. Przy czym pułapka w, w ósemce mieczy polega na tym głównie, to poczucie bycia w pułapce, ono polega na tym głównie, że te problemy, które nam odgradzają udanie się tam, gdzie chcemy, wymyślamy sobie sami. To jest myślenie. Nie mogę, bo to nie dla mnie, nie uda mi się, nie powiedzie mi się, yy, czy ja sobie z tym dam radę, no chyba nie dam, to już nie będę próbować na wszelki wypadek. Tego typu rzeczy. Yy, I wydaje mi się, że tutaj w tym momencie przemawia przez Was wygodnictwo, zwykłe wygodnictwo. To nie chodzi o to, żeby, że faktycznie coś jest nie dla Was bądź za trudne, tylko o to, że trzeba by się było wysilić i trzeba by było ciężko, na, ciężko, ciężko pracować na to. Ale jeżeli, jeżeli chcecie naprawdę coś zrealizować, to co może Wam stanąć na przeszkodzie? To ósemki mieczy. Yy, większość tych Waszych problemów tutaj, być może nawet nie wszystkie te Wasze te problemy tutaj, które Was powstrzymują przed udaniem się tam, gdzie chcecie, są wymyślone, biorą się z Waszej głowy, ale te, które nie zależą od Was, jesteście w stanie zostawić za sobą. Jesteście w stanie osiągać to, co sobie zamierzycie. Po prostu, tylko tyle i aż tyle. Dwójka buław. Po prostu trzeba wybrać, tak? Czy zostaję tu, gdzie jestem, tu, gdzie ten diabeł mówi mi, siedź, sobie, siedź na tyłku, tu masz wygodnie, cieplutko i nic nie rób. Czy patrzę daleko, mierzę wysoko i idę tam.
To jest tylko i wyłącznie, kwestia sprowadza się tylko i wyłącznie do waszego wyboru i chęci odrzucenia przyzwyczajeń, odrzucenia, odrzucenia tych pułapek, które sami sobie stworzyliśmy, które sami sobie, sami sobie stwarzamy, tych wymówek, które trzymają nas w tym miejscu i nie pozwalają się, nie pozwalają iść naprzód. Co w miłości? Dla rybek w związkach księżyc. Księżyc, czyli coś jest, coś jest niewiadome, coś jest ukryte, coś nie jest takie, jak, jakie wydaje się być. I istnieje potrzeba, aby rybki w związkach odcięły te iluzje. Trzeba na coś rzucić światło. Tak? Jak najlepiej rzucić światło? Porozmawiać. Otwartą rozmową. Otwarta rozmowa, a, ale tak jakby otwarta rozmowa, która przyniesie informacje, przyniesie wiedzę na temat tego, co jest nie tak, co zrobić, żeby było lepiej, tak? W tym momencie, jeżeli wiem, co jest nie tak, to mogę to naprawić. Jeżeli nie wiem, tylko nic nie mówię, tylko mi się wydaje, no to niestety sobie siedzę w tym swoim, tej swojej bańce iluzji i buduję sobie problemy. Dobra, co zrobić, żeby było dobrze? Żeby było lepiej? No, nabyć rzetelnej wiedzy, nie tego, co Wam się wydaje, bo być może Wasz partner ma trochę inne spojrzenie na to i trochę więcej światła Wam rzuci na tą sprawę schowaną pod księżycem. Tak? To więc mówimy sobie prawdę. Widzę rzeczy tak, tak, tak i tak. Na to Wasz partner mówi, no nie, przecież to nie jest tak, to jest tak i tak i tak. Tak? Przychodzi wiedza, przychodzi, przychodzą wiadomości i można tą, to wspólne stadło pielęgnować nadal, aby wzrastało codziennie piękniejsze. Dla rybek, dla rybek singli, dla rybek singli, znowu rybki single pod tym księżycem yy, zatapiają się yy, też w, swoim wyobra- w swoich wyobrażeniach, tak? W swoim, yy, w swoich wizjach. I co powinny zrobić? Co powinny zrobić rybki single?
No, stanąć na ziemi. Nie marzyć pod księżycem, tylko stanąć na ziemi, zarządzić. Zarządzić swoim cesarstwem. Rozbudowywać swoje cesarstwo, działać na jego rzecz, aby rosło, aby było każdego dnia piękniejsze. Stabilność przede wszystkim. Stabilność, stabilizacja, yy, pielęgnacja taka od podstaw. Tutaj istnieje potrzeba narzucenia sobie jakiegoś, jakiegoś rygoru. Tak? Jeżeli, nie wiem, przeszkadzają Wam boczki, no to na, nakładam sobie plan taki z nowym rokiem, że codziennie o godzinie, no nie, nie wiem której, będę ćwiczyć. Pół godziny ćwiczeń albo godzinę. Hmm? Jeżeli, nie wiem, chcecie się nauczyć obcego języka, każdego dnia przez piętnaście minut będę szlifować język. Dlaczego by nie? Wszystko zależy od Was. I wszystko jesteście w stanie. Pamiętajcie o tym. Zawsze. W pracy, sprawy zawodowe, finansowe. Kapłan, kapłan, który mówi o tym, że albo to Wy, do Was będą przychodzić po radę, albo Wy musicie zasięgnąć rady. Zobaczmy. Rada autorytetu. No właśnie. Wykonując działania prędkie, choć niekoniecznie przemyślane, tutaj pchani emocjami, a nie konkretami, chcecie robić coś. I tutaj potrzeba czyjejś rady, żeby Wam powiedział, żeby Wam doradził, czy to, co, nad czym Wy chcecie działać, to jest aby na pewno dobry pomysł. Bo trzeba dokonać zmiany. Plan wymaga doszlifowania, jakiejś korekty. A wynik? No jakoś specjalnie wiele na tym nie zyskacie. Zyskacie tyle, że, że, że nic nie stracicie. O. No ale to też w pewnym sensie zysk, jeśli inwestycja jest ryzykowna, tak? Co przychodzi z otoczenia? Król pucharów. Król pucharów, czyli osoba, osoba bardzo uczuciowa, osoba empatyczna, osoba mm, o wielkim sercu, pozytywnie do Was nastawiona, Być może jest to osoba, której i Wy kiedyś okazaliście serce. I teraz, co ona Wam przynosi? Co ta osoba przynosi Wam? Może to być też ojciec. Czasem. Czasem pokazuje się w ten sposób ojciec. Yy, pomoc w pracy wskazuje Wam yy, rzeczy, nad którymi powinniście popracować, które powinniście doszlifować. Może to też być oferta pracy. I teraz tak, jeżeli jest to osoba, która Wam wskazuje, nad czym pracować i co doszlifować, osoba ta wskazuje Wam luki w waszym, waszym postępowaniu, luki, które mogą Was narazić na to, że zostaniecie, nie wiem, oszukani, e, stracicie na czymś, ktoś, ktoś Was wykorzysta. Jest to osoba, mm, oprócz tego, że jest to osoba, która żywi do Was uczucia ciepłe, to jest to też lojalny przyjaciel. Mm, taki, który daje, daje Wam dobrą radę z serca, tak? I warto jej posłuchać. Jeżeli jest to propozycja pracy, jeżeli jest to propozycja pracy, to moi drodzy i kochani, uważajcie na to, podpiszcie, przeczytajcie dokładnie wszystkie umowy, pod, nim je podpiszecie, tak? Nie umawiajcie się na buzie, tylko na papierze. Tak, żeby tu nie było żadnych wątpliwości. Bo ta osoba może przed Wami roztaczać piękny obraz, ile wy nie zarobicie, przy czym no, potem rzeczywistość może to zrewidować dość surowo. Przebieg miesiąca. Przebieg miesiąca. Na dzień dobry zaczynamy od śmierci. Karta śmierci, która mówi o przemianie wewnętrznej.
O! Mm. No jest. Głupiec i no i tu głupiec i, i ta śmierć. Wasza przemiana wewnętrzna, śmiem twierdzić, że ta tutaj przejawiająca się kartą cesarza, czyli nakładam sobie rygor i pilnuję jego wykonywania, tak, zbieram się do kupy. Plan pracy nad sobą, plan pracy nad sobą stawia Was na, na ścieżce w nowe. Czego potrzeba, żeby ten plan realizować? Żebyście mogli zrealizować to, co sobie zamierzyliście. Potrzeba się nie martwić. Potrzeba realizować plan, a nie wymyślać czarne scenariusze, bo czarne scenariusze prowadzą tu. Tutaj potrzeba, potrzeba w tym momencie ognia. Tu potrzeba buław, a nie mieczy. Tak, uspokoić. Uspokoić, yy, uspokoić te myśli złe. Będzie pięknie. Dalej mamy siódemkę monet. Siódemka monet, czas siewu. W tej talii jest to taka trochę orka na ugorze, kiedy ten plon nie jest, yy, nie jest adekwatny do wysiłków, który, który włożyłeś w zasianie, w uprawę. Yy. Ale wytrwała praca. Wy możecie wątpić, czy wasza praca przyniesie taki efekt, jak, jaki wy byście chcieli. Bo minął, minął tydzień, a efektów nie ma. Kochani, przyniesie. Przyniesie nie po tygodniu, może nawet po kilku miesiącach, a może nawet po kilku latach, ale przyniesie plon dziesięciokrotny. Także bądźcie wytrwali w tym, co sobie postanowicie, bądźcie wytrwali w dążeniu do swojego celu, a zostanie on osiągnięty. I na koniec siódemka buław, która mówi o obronie swojego zdania, o obronie swojego stanowiska, o dążeniu, tak, o konsekwentnym dążeniu do tego, co sobie zamierzyłem, wbrew temu, co mi gadają nad uchem, wbrew temu, yy, wbrew osobom, które usiłują podcinać mi skrzydła, ja idę naprzód, zakańczam stary cykl. Aby zakończyć stary cykl, aby rozpocząć nowe. Jak ładnie, kochani, jak pięknie.
Z pasją. Z pasją i z ogniem. No, moi drodzy, super jest. Zobaczmy rady dla Was. Rada dla Was na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dla zodiakalnych rybek. Jaka jest rada? Jej! Moi drodzy, nowe początki. Nowe początki. No, lepsza nie mogła być. Nowe początki dla Was. Wstaje nowy dzień. I tylko od Was zależy, czy dacie go sobie zepsuć, czy zrobicie wszystko, ale to wszystko, żeby był najlepszy. Pierwszy najlepszy dzień Waszego życia. Potem nastąpią kolejne, jeszcze lepsze. Zawsze mogą, mogą być lepsze. Mili, no, chyba najlepsze czytanie ze wszystkich, ze wszystkich dwunastu, które, które zrobiłam. Super. Kochani, życzę Wam tego bardzo. Ok? Życzę Wam cudownego miesiąca, życzę Wam wytrwałości w, w realizacji Waszych osiągnięć. Życzę Wam, żeby każdy kolejny dzień był tylko lepszy. Cały świat się przed Wami otwiera. Miejcie zawsze siłę do działania. Drogie rybki, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach.